Dzień dobry, Maciej Sawiński.
I Damian Sabuda.
A teraz porozmawiamy o czymś ważnym pod kątem komentarzy pod naszymi filmami, prawda?
Myślę, że zawsze rozmawiamy o czymś ważnym.
No zawsze, ale tym razem porozmawiamy
To tak zawsze deprecjonujesz to, co robimy po prostu. A my tyle wkładamy w to serca, intelektu i ciężkiej pracy.
nigdy. Nigdy się Damian za słowami, bo porozmawiamy dzisiaj o odpowiedzialności za słowo.
Ta. Naprawdę? To dzisiaj ten odcinek?
Tak. Dzisiaj ten odcinek.
Czyli co, dzisiaj powinienem, jak to się mówi, zaszyć sobie usta i się nie odzywać?
Otóż nie.
Czy nie?
Po prostu powinieneś ich używać odpowiedzialnie.
Dzisiaj powinien dużo mówić. Dobra, odpowiedzialnie. Dobra, czyli,
Nie tak jak niektórzy nasi e, klienci, czy wrogowie naszych, naszych klientów, którzy,
czyli tak, czyli nie o to chodzi, żeby dużo mówić, tylko żeby mówić konkretnie na temat.
żeby mówić tak, żeby osiągnąć to, co chcemy osiągnąć, a nie ponieść za to jakiejś kary, tak?
Mhm. Tak, a jeżeli chodzi o komentarze, to tak jak Maciek zaczął, liczmy na wasze komentarze.
Liczymy na wasze komentarze, tak?
Przede wszystkim te pozytywne. Nie, żartuję, wszystkie, bo wszystkie muszą być konstruktywne i o to chodzi.
Tak, a dzisiaj po tym może baliście się komentować, bo... ale dzisiaj już nie będziecie musieli.
Nie, ja myślę, że po tym odcinku będą się wszyscy bać komentować.
Nie, no właśnie wytłumaczymy wszystkim, że
Zastanawiam się, czy ten odcinek nie powinien być jakimś odcinkiem bardzo, bardzo odległym, żeby właśnie nie zniechęcać ludzi do komentowania.
czy teraz będą nasi widzowie będą wiedzieli, jak komentować, bo, bo chcieli, ale się bali do tej pory.
Będą analizować, myśleć, zastanawiać się, czy to, co piszą, nie, nie spotka się z jakąś tutaj reakcją, na przykład z twojej strony.
Tak, ale wbrew pozorom jest to bardzo biznesowy temat, bo co robi każdy klient przed skorzystaniem z jakiegoś towaru lub usługi, co?
Tak.
Sprawdza opinię w internecie, prawda?
Tak.
I takie, taki atak w opiniach w Google zwłaszcza, czy w serwisach społecznościowych może wyrządzić poważne straty.
Często w ogóle, tak, często do nasi klienci zgłaszają z takim właśnie problemem, że ktoś skomentował ich produkt, ich usługę, ich działalność i pytają się, co z tym mogą zrobić.
Tak, przy takich stałych obsługach dużych przedsiębiorstw w zasadzie mam na porządku dziennym do czynienia z takimi sytuacjami. No bo
Tylko te duże przedsiębiorstwa też, umówmy się, takie naprawdę duże, duże, już takie powiedziałbym w pewnym sensie z naszego punktu widzenia globalne czy masowe, też się tym tak super jakoś nie przejmują, bo wiadomo, no, jeżeli sprzedają produkty dedykowane do masowego konsumenta, klienta, no to nie będą przecież komentować, nie wiem, tysiąc, dziesięć, dwudziestu, pięćdziesięciu tysięcy komentarzy, to się pojawią tam w miesiącu czy, czy, czy więcej.
mhm. No działa efekt skali oczywiście. No mimo wszystko, mimo wszystko to do mnie trafia.
Tak, pewnie nieraz reagują, pewnie, pewnie to robią, natomiast tak jak mówię, statystycznie no nie jest tak. Bardziej się przejmują tym przedsiębiorcy takich, nie wiem, małych czy średnich rozmiarów.
Dokładnie, bo tam, bo tam nawet kilka opinii wpływa znacząco na tą średnią, tak?
Bo tak,
W branży gastronomicznej to jest szczególnie istotne.
oczywiście, że tak. Też, też, to prawda, w branży gastro bardzo mocno, tym bardziej często dużo komentarzy, to też wiem jakby z, z autopsji pojawia się um, od konkurencji, która jeżeli się boi, to pisze, dlatego że cała masa ludzi, sami wiecie po sobie, jak idziecie do jakiegoś nowego miejsca, no to sprawdzacie komentarze, bo chcecie wiedzieć, czy tam jedzenie jest w porządku, czy nie. I tak samo jak właśnie z tym jedzeniem, tak samo jest z wyborem produktu i usługi u, u danego czy innego podmiotu. Chcecie wiedzieć, czy ten podmiot świadczy te usługi na odpowiednim poziomie.
I co więcej, to jest bardzo taka tania działalność, a jej skutki mogą być bardzo szkodliwe.
Mhm.
Zetknąłem się w aktach sprawy z tym, że takie są oferty, nawet, nawet przedsiębiorcy dostają takie oferty, że takie fałszywe opinie na portalach społecznościowych, w Google czy w Google.
Można wykupić, tak? O tym mówisz.
Tak, i to, i to nie są drogie koszty, naprawdę.
Mhm.
Można zrobić taką kampanię z kilkadziesiąt...
Państw jakichś azjatyckich zazwyczaj.
Dokładnie. I, I Google tego, czy te portale tego w żaden sposób nie weryfikują.
Mhm.
Wyczyszczenie tego trwa bardzo długo.
Tak.
Więc tak, Damian, no, czy możemy mówić dowolne rzeczy tak naprawdę? No wolność słowa mamy w Polsce, prawda?
No jasne, że nie. Jasne, oczywiście, oczywiście tak, ale ta wolność słowa nie może przekraczać pewnych ram, pewnych granic, które są wytyczone przez, przez prawo, tak?
Gwarantowana jest konstytucyjnie, międzynarodowo. Tak. A jak powiedział Idi Amin, mamy wolność słowa, ale nie gwarantujemy wolności po słowie, tak?
Tak. Czy zauważcie nawet jak oglądacie, nie wiem, telewizję, wypowiedzi polityków, to oni wszyscy, chociażby sobie nieraz chcieli do gardeł skoczyć, jednak się powstrzymują i wiedzą, że pewnych rzeczy powiedzieć nie mogą, bo wiąże się to odpowiedzialnością nie tyle etyczną, ile przede wszystkim prawną.
Tak. No, przede wszystkim nie możemy mówić generalnie rzeczy, nie powinniśmy mówić rzeczy, które są nieprawdziwe, tak?
Tak.
Rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji może rodzić odpowiedzialność cywilnoprawną, a nawet karnoprawną, prawda?
Karną, tak.
Jeżeli mówimy, rozpowszechniamy o kimś informacje, które mogą poniżyć go w oczach opinii publicznej, podważyć zaufanie do pełnienia danego zawodu na przykład, co jest szczególnie istotne w takich zawodach jak nasze.
Mhm. Tak. Dlatego my nawet mamy ten jakby zakaz komentowania tutaj pracy, aktywności naszych kolegów, koleżanek wpisany już nawet w kodeks etyki i, i radcy prawnego i kodeks etyki adwokata. Czyli to też jest kwestia tutaj przewinienia dyscyplinarnego, czyli takiej podwójnej odpowiedzialności.
Tak, to jest codziennie łamane, jak widzimy w telewizji.
Tak, czasami tak, zgadza się.
I tak, rozróżnimy też znieważenie na, i, i, i zniesławienie, tak? Zniesławienie to są te nieprawdziwe informacje, a znieważenie to chodzi bardziej o formę, prawda?
Tak.
Jakieś wulgarne, obraźliwe określenie.
Tak. I tych znieważeń, powiem szczerze, jest dużo, bo to też często w sytuacjach takich konfliktowych, na przykład w sprawach rozwodowych, Maćku, dochodzi do takich sytuacji, że ludzie zaczynają się, mówiąc nieładnie, obrzucać się błotem, jak to się ładnie nazywa.
Tak.
Tym błotem właśnie to często jest używanie takich określeń na K, na, na co jeszcze? Na, na W, na S, na D i tak dalej, tak.
O, dużo tam, to dużo z tego alfabetu, tak.
I potem, ja pamiętam jako ciekawostkę, tak wam powiem jeszcze, miałem kiedyś sprawę, gdzie klient został oskarżony przez swoją żonę, drugą połówkę, wtedy jeszcze o znieważenie, bo używał wobec niej określenia nefretete. Nie wiem, czy to kiedyś mówiliśmy, czy nie, nie to powiem.
Nie, nie mówiliśmy tego.
Nefretete, nef, nefretete, ne, nefretete, wyobraźcie sobie, no jak nie wiecie, to nefretete, to sobie sprawdźcie po prostu w internecie albo w książce, w książce polecam.
To nawet ja tego nie słyszałem.
Natomiast no wiadomo, że to nie jest...
W Egipcie byli na, na wakacjach kiedyś?
No, oni akurat nie, oni akurat nie byli, natomiast jakby ona, nie, ona jakby nie rozumiała tego słowa.
To jest piramidalna sprawa, powiedziałbym.
To też jest kwestia tego, co kto rozumie.
Mhm.
Sąd uznał, zaskakująco zresztą, że no, to określenie w jej odbiorze mogło zostać, być poczytane jako obraźliwe. Tam oczywiście nie był to jedyny zarzut, bo tam on miał więcej zarzutów połączonych z dwieście siedem, czyli ze znęcaniem się i tak dalej, i tak dalej. Został za wszystko finalnie skazany, ale ona uważała, że słowo nefrytyte użyte wobec jej osoby było słowem ją znieważającym, tak?
I co ciekawe, mm, pamiętajcie, że w kodeksie cywilnym mamy domniemanie bezprawności naruszenia dóbr osobistych, więc jeżeli obrażacie kogoś, no to wy musicie udowodnić.
Czyli teraz Maciek przyszedł na kwestię dotyczącą odpowiedzialności cywilnej niejako, tak?
Tak, tak. No bo to jest jednak taka, to jest jednak taka podstawa, prawda?
Czy naruszenia dóbr osobistych. Mhm. Tak, tak.
Tutaj możemy się domagać, to pewnie znacie te różne słynne procesy medialne o z, z, właśnie naruszeniu dóbr osobistych, sprostowania, nakazy określonych publikacji. To są te wszystkie sprawy, gdzie bardzo często politycy czy jakieś inne osoby publiczne mają kogoś przeprosić, opublikować oświadczenie w mediach.
Tak.
I tutaj jest bardzo ważne, żeby w takich sprawach wybrać dobrego pełnomocnika, bo jest coś takiego jak efekt Barbary Streisand, że ta...
Mhm. Nie z tej piosenki? Barbara Streisand?
<laughs> Tak, to już dokładnie o nią chodzi.
Tak.
Chodzi o to, że tutaj obrona może wam bardziej zaszkodzić,
W następnym odcinku Maciek mówi, że tą piosenkę zaśpiewa, słuchajcie.
ale to tylko jeżeli będziemy mieli sto tysięcy wyświetleń pod, po dziewięćdziesiątym dziewiątym filmem.
Solo. Tak. To już jest blisko, to już jest blisko. Nie, no to już jest blisko akurat, to będzie szybciej nawet, ale dobra.
No. Nie, chodzi o sytuację, w której mamy naruszenie, ono, ono nie dotarło do takiego wielkiego grona osób, ale zaczynamy się bronić i robi się głośno o tej obronie i potem wszystkie media powtarzają ten, ten, ten zniesławiający zarzut.
Mhm.
I to jest taki strzał w stopę, jeżeli nie w głowę czasami, bo w przypadku niektórych osób no nie dowiedzielibyśmy się o pewnych rzeczach, gdyby właśnie nie, nie ten proces.
Kolano, tak, czy stopę, tak. Czyli taki efekt domina, takie rezonowanie, efekt fali pewnego rodzaju, to się tak jakby dalej niesie i samo się dalej gdzieś nakręca. Czyli zamiast jakby sprawę, słuchajcie, gdzieś, jak to się mówi, załatwić w zarodku, to, to ludzie poprzez gdzieś tam eksponowanie tego tematu sami narażają się na zwiększenie niejako zasięgów.
Tak, dlatego wybieracie takich dobrych pełnomocników jak Damian, bo wygranie sprawy to jest jedno, ale drugie, tak, to zwycięstwo nie może być zwycięstwem niejakiego Pyrrusa, prawda?
Dzięki. Albo jak Maciek. Pyrrhusowym, tak. Mhm.
Tak. No i tutaj jest bardzo ważne też, trzeba wiedzieć, czego żądamy, bo te przeprosiny, no jak tego odpowiednio nie doprecyzujemy, to nikt ich nie zobaczy, bo będą żółtą, e, małą czcionką na białym tle w taki sposób, że nikt ich nie znajdzie.
Sami zresztą pamiętacie, że nieraz właśnie jak Maciek mówił o takiej kwestii, kwestiach takich medialnych, to niejednokrotnie okazywało się, że na koniec jednego czy drugiego procesu był nakładany obowiązek na, na, na pozwanego do opublikowania tych przeprosin, na przykład w mediach tutaj o zasięgu ogólnokrajowym, to potem zostało zmienione przecież, z uwagi, przez, tak, przez osoby w ramach, tak, w ramach tak zwanej dobrej zmiany oczywiście, tak?
Tak, na, na potrzeby jednej osoby. Bo to wtedy władza stała na straży praw człowieka, tym człowiekiem był Jarosław Kaczyński. Tak. Znaczy to było określenie w połowie prawdziwe.
W połowie, tak, zmiana, po prostu była zmiana, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Rozwiązujemy tego, tego skomplikowanego rebusa Maćka, nie było wątpliwości, o co chodzi, tak?
No i słuchajcie, no, mamy odpowiedzialność jeszcze karną za zniesławienie i znieważenie. I z tym zniesławieniem to jest o tyle trudno, że trzeba się liczyć bardzo ze słowami, bo nie zawsze można przeprowadzić dowód prawny. Jeżeli zarzut dotyczy życia osobistego, no to czasami dowód prawny będzie co do zasady niedopuszczalny. I chyba że miałoby to chronić tam przed poważnym innym przestępstwem lub demoralizacją małoletniego. Więc w większości przypadków, jak wyciągniemy komuś jakieś brudy osobiste, to nie będziemy mogli udowodnić w sądzie karnym, że to jest prawda.
Tak. Ogólnie przy znieważeniu, tak jak rozmawiamy, to tutaj też sąd wyznacza często takie posiedzenie pojednawcze, prawda?
Tak.
Bo też jakby intencją jest to, żeby się te, nazwijmy to, strony zaangażowane w ten, ten spór mimo wszystko dogadały, bo to jest przestępstwo jakie jakby pry, prywa, prywatne, skargowe, prawda?
Prywatno-skargowe, tak.
Więc to nie jest tak, że idziecie z tym, tutaj prokuratura będzie się tym ściganiem tego przestępstwa zajmowała, tylko sami tu musicie jakiś taki sobie ten, to całe postępowanie w istocie przeprowadzić, zainicjować, potem przed sądem prowadzić.
I jest tu bardzo ważna kwestia, że te zniesławienie, znieważenie musi być, mieć taki element obiektywny. I tutaj sądy czasami stają przed takim poważnym dylematem, bo na przykład dla niektórych ludzi w środowisku jakichś antysemitów nazwanie kogoś Żydem może być obraźliwe, a generalnie w powszechnym rozumieniu no nic złego w tym nie ma.
Może być. Tak.
No i tutaj
Chodzi o kwestie obiektywne, czyli że taki przeciętny, modelowy człowiek uznaje to słowo czy to, to określenie za obraźliwe, tak?
tak. No i w przypadku przedsiębiorców mamy jeszcze do czynienia z dodatkową odpowiedzialnością z ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. I tutaj, co ciekawe, może to dotyczyć rozpowszechniania nieprawdziwych informacji nie tylko o innym przedsiębiorcy, ale i o sobie lub swoim przedsiębiorstwie, swoich produktach, usługach i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy też taką odpowiedzialność na kształt tej od naruszeń dóbr osobistych, czyli zadośćuczynienie, odszkodowanie, naprawienie skutków naruszenia.
Czyli zobaczcie, jakby z ilu różnych instrumentów prawnych można skorzystać. Mamy kodeks cywilny, mamy kodeks karny i mamy jeszcze ustawę o zwalczaniu tutaj nieuczciwej konkurencji, tak?
Tak, plus mamy jeszcze wiele takich szczególnie chronionych kategorii, jak na przykład funkcjonariusze publiczni, Rzeczpospolita, sam prezydent R P, konstytucyjne organy państwa.
Tak. Tak.
No to są specjalne przepisy dotyczące znieważeń i, i, zniesławień.
Zgadza się, zgadza się, ale tak jakby z punktu widzenia takiego przeciętnego Kowalskiego, to nawet ograniczając się do tych kilku tylko podanych przez nas tutaj regulacji prawnych, to już widzicie, jak w zasadzie jest bogaty wachlarz dający tutaj możliwość obrony swoich praw i dochodzenia niejako ich, dochodzenia tej odpowiedzialności dla tej osoby, która te nasze dobra naruszyła. Teraz też zwróćcie uwagę, że w Polsce jeszcze to jest wszystko takie trochę raczkujące, bym powiedział. To nie jest tak, mówiąc kolokwialnie, rozhulane, jak gdzieś w Stanach się ogląda, prawda, jakie są wielkie odszkodowania, wielkie kwoty, ale ja jestem przekonany, ty też mam Maćku, że pewnie za jakiś czas to też będzie na taki poziom, że jednak te, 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 te kwestie, te konsekwencje wynikające z naruszenia, przekroczenia tej, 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 tej granicy, tej, tej wolności słowa, prawda, będą jednak zdecydowanie bardziej dolegliwe dla sprawcy tego, tego, tego działania niż, niż, niż aktualnie.
Tak, i w naszym środowisku dziennikarskim, zwłaszcza od lat, postuluje się jakby depenalizację, czyli zniesienie karalności za zniesławienie i za fałszywe informacje właśnie w imię wolności słowa, a ja jestem tego, Damian, zdecydowanym przeciwnikiem.
Mhm. Ja również podpisuję się, jakby obiema, jak to się mówi, rękoma.
Zobaczcie taką sytuację. Ktoś, powiedzmy, napadnie na oddział banku, zrabuje tam tysiąc złotych, pójdzie siedzieć na osiem lat. Ktoś rozpowszechni o tym banku nieprawdziwe informacje w mediach, czym spowoduje rzucenie się ludzi, wypłacanie pieniędzy skąd i spowoduje gigantyczne straty, nawet upadek tego banku.
Tak. I żadnej konsekwencji dla niego potem, tak?
I co? I nic. Także słowem można wyrządzić bardzo dużo szkody i yy, muszą być prawne instrumenty obrony przed tym łącznie z, z prawem karnym.
Tak. Na szczęście my staramy się naszym słowem pomagać i tym miłym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie.
Tak.
Zapraszamy na kolejne.
Następny odcinek
Macie powiedz swoją stałą formułkę o...
o tym, żebyście lajkowali, subskrybowali, bo inaczej będzie nam przykro i będziemy mieli mniej chęci do nagrywania.
No właśnie.
A takie, takie potrzebne informacje, jak mamy tutaj te wasze lajeczki, to entuzjazm i aż się palimy do kręcenia nowych filmów.
Rośnie. Tak jest.
A to nie są tanie rzeczy taka wiedza, prawda?
Czyli co? A skąd? A skąd? Proszę ja ciebie.
Black Friday. Prosimy promocję w lajkach, będzie promocja z, z, z filmami.
Za dwa tygodnie. Trzy filmy w pakiecie, tak, z jed- zamiast jednego.
Tak.
To co?
Będzie, będzie film długości podwójnej.
Tak jest. Pytanie do takich wytrwałych. Jak lubicie Conana Barbarzyńcy i tak dalej, to oglądać dwudziestego ósmego listopada.
Tak.
Dzięki bardzo.
Cześć, do zobaczenia.
Na razie.